Cześć, Kamil z tej strony. Dzisiaj zagramy sobie w Hearts of Iron 4 na modzie OP Austria. Jakieś tam nowe bonusy dostaniemy, zresztą zaraz sami zobaczycie. Zapraszam do oglądania. Okej, wyłączam historyka, zobaczymy, co będzie się działo. Bo aż sam jestem ciekawy. No dobra, mamy takiego boosta. <laughs> Matko bosko, dobra. Z 6 milionów manpowera. Resursy. O Boże, badania. No cele to tam zaraz sobie poklikam, ale badania chciał. Ja wszystko zbadane, to po co mi tyle tego? No to nieźle, możemy kombinować. A, samoloty. Chociaż kurczę, myślę, że bez samolotów sobie damy radę na spokojnie. Fajnie, że mam marynarkę jako Austrię wybadaną. No dobra, to może być za bardzo OP z tego, co widzę. Jak mamy wszystkie doktryny. No ale nie mamy tych doktryn. Zresztą one i tak już mi nic nie zmienią w tym momencie, bo mam atomówki wybadane. To nie, to będzie przyjemny mod na przejechanie całego świata. W ogóle patrzcie na to, wrzuciłem te działa kolejowe do budowy. Robi mi się 5 dział kolejowych dziennie. Zrobię sobie ze 100 i wystarczy, bo po co mi aż tyle? Dobra, i takie czołgi mamy, 18 na godzinę, jakieś takie chore gówno. Niech będzie. A nie, czekajcie, bo ja silnik mogę jeszcze chyba zmienić. Właśnie. Ale wolniejszy będzie. To nie chcę. Nie, no, ta produkcja mi, od tej produkcji mnie głowa boli. 1700 ciężarówek dziennie, nie? No dobra, czyli myślę, że bez żadnego problemu mogę te Węgry uzasadniać. Skoro tylko 10 dni, ja mam 9 dywizji przyszykowanych i 51 dział kolejowych. Dobra, pierwsza austriacka wojna. A, ja szkolę dywizję na granicy, nie? Więc co, niech łapią orga i niech lecą. No agresywne myślę, że mogę ich puścić. To mogę... O właśnie, no o to chodzi. Dobra, robimy cel na Włochy, też 10 dni. Dywizje pancerne wystawione. Tutaj co znowu? Mogę poklikać, wow. Dobra, mamy cel na Włochy, zobaczymy, jak to szybko pójdzie. Mam 16 dywizji na Włochy tylko. Oni nawet armii nie mają u mnie na granicy, co ciekawe. Więc po prostu jedziemy. A, tu były jakieś dywizje. Czekajcie, jakieś straty mają? I domówka w Niemczech? Ty, to może Niemcy trzeba rozjechać dosyć szybko. Jedne i drugie. Straty w wojnie, no dobra. Ja mam 0 cały czas. Co ciekawe. I co, skończył się plan? No jedź tam. Ale ta wojna jest zrobiona bez cięć, kurczę, wyobraźcie sobie, trwała dokładnie 40 sekund. No dobra, czyli nie ma się co garnizonami przejmować, nawet czołgi mogą garnizonować. Dobra, zobaczymy, czy Czechosłowacja i Francja przyjmie. Jeszcze UK gwarantuje, no cholipka. A, bo już 60% jest.
Dobra, idziemy z tematem. Zanim przeklikam, to oni kurczę skapitulują, nie? Albo ja skapituluję. Dobra, wiecie co, jednak chyba trzeba się cofnąć, bo jak ja skapituluję przez to, że zostawiłem pustą stolicę, to nie będę happy. Czyli zróbmy to w ten sposób. Bo praktycznie tutaj Francja przegrywa. Dobra, my w Czechosłowację wjechaliśmy, Francja przegrała. No to tyle. Tylko że nie mam, kurczę, floty, jak mam się do... Wiem, zrobię spadochroniarzy i zrobię lotnictwo, przecież będę miał milion samolotów zaraz. To sobie przy okazji zacznę lotniska tutaj budować. I tyle. Tylko Indie są, kurczę, teraz majorem. A, no pancernik mi się będzie robić do 30 maja, nie? Dobra, to zrobię jakieś pancerniki, kurczę. Na tych moich dwóch fabrykach i... Znaczy na 7 tych dokach. No i kurczę, do maja 36 mamy pół Europy pod sobą. I 150 milionów manpowera, nie? Dobra, zaplanowałem desant powietrzny na Anglika. I polądowali. Nawet na Force Attacku, chłopaki. Glasgow, Edinburgh. Na Newcastle leć, to od razu leć gdzieś tutaj te porty zajmuj. Ale kurczę, Dover nie zajmie, patrz. A Anglik jak? A, on kapituluje praktycznie. Jednego spadochroniarza mi zabrakło. Jedno miasto bym zajął, miałem z głowy, nie? A, to już. <laughs> No i tak wygląda świat po pokoju. <laughs> A jeszcze Turcja uzasadniam. Zaraz zobaczymy, kto będzie mi gwarantował. Bardzo jestem ciekawy, ale myślę, że nikt. Zresztą by się nie działo, Turcja jest moja. Moja armia najpierw wolała pobiec do Iranu i dopiero wracać podbijać to, co tutaj przebiliśmy. Tylko nie wiem, po co mi ta flota. Biorę od nich wszystkich floty, ale... Dobra, no, idziemy chyba na USA. Zobaczymy, czy te moje parę dywizji da radę. No dobra, mamy wojnę ze Stanami w takim razie. Wszystko jest naszykowane, jak powinno być chyba. Odpalam plany i zobaczmy, jak to będzie działać. Okej, dobra, już widzę, jak to działa. Patrzcie, jak leci czas, ale Stany są podbijane. Przecież to będzie trwać tyle, co kurczę podbój Włoch.
Co, teraz ja muszę kliknąć tutaj? Że wjechali na San Francisco i Los Angeles? I Houston? No, jedziecie? No, podbój Stanów razem z tym moim klikaniem trwał minutę. Ale przy okazji całą Austro-Węgry zrobimy. Pięknie. Miliard manpowera, nie? Mam zasięg rakiet na cały świat. No to brawo ja. Ciekawe, czy może go atomowo nie bombardować, bo teoretycznie podczas badań, jak się bada właśnie rakiety, to gdzieś tam jest... No właśnie, atak jądrowy jest. Więc teoretycznie nie potrzebuję mieć samolotów tych strategicznych. No nie dojechały jeszcze czołgi, zobaczymy, czy moi spadochroniarze sobie poradzą z Niemcami, ale widzę, że tak. Że na spokojnie. Tutaj na Maginotcie niech sobie wchodzą, mam to w pompie. Ale takie bombardowanie tu strategiczne idzie, że to głowa mała jest. I co, ja tych samolotów nie zabrałem w końcu? Czekaj, tak, i teraz? O, dobra. I co, mogę wrzucić atomówkę? Nie mogę. Dlaczego? Bo nie mam strategicznego bombowca. No ale przecież kurczę mam rakiety, które teoretycznie to robią. Dobra, to wystawię sobie ten jeden strategiczny jakiś, bo mam już chyba. Aha, no tak, mam. No cóż. Dobra, zbombardujmy ten Berlin. Tylko co, ja nie mam przewagi powietrznej tutaj. To wystawię sobie jeszcze myśliwce. Te nowsze. No ciekawe, czy Związek Radziecki też zajmie mi minutę. Naprzód. Są na agresywnym, są. No idzie dobrze. Jest to duży teren dosyć, dlatego też to będzie tak wygląda. Manpower mi przybywa zamiast ubywać, nie? Straty w wojnie po 2 dniach? Ja mam 3000 strat w ogóle, nie? Oni pół miliona. No wspaniale, Leningrad upadł. Czy ja mogę na Moskwę rzucić atomówkę chociaż? Chciałbym, tylko musiałbym strategicznych bombowców trochę wystawić. Jakieś samoloty może tu dać nad Moskwę. Chociaż jedną atomówkę bym chciał zrzucić.
Co najlepsze, dalej atomówki nie mogę zrzucić. Chociaż mam tą dominację w powietrzu. O, na Sewastopol poleci. Cyk. W 37 roku atomówka, nie? Okej, kapitulando. Nawet nie wiem, kurczę... Ile, 2 tygodnie trwa ta wojna? Niecałe? I cyk. Z majorów została mi Japonia i Chiny, także trzeba to podbić. Dobra, klepiemy się z Chinami, przy okazji zostajemy całą resztę. Teraz na Shibei. No potem jeszcze Shaanxi będzie trzeba zjechać. Ale co, Mengyang nie przyjął? Musi przyjąć. To nie jest takie proste. Tylko oni nie zrobili frakcji w ogóle żadnej. Są randomowymi państwami gdzieś tam. Czy ja sobie mogę tutaj rozciągnąć ten front jeszcze na Chiny? Jak najbardziej. I zróbmy jeszcze może taki plan, żeby to planisko leciało aż dotąd. Jedziemy. No Shibei ma gwarantowane przez Szwecję, także Szwecja dołącza właśnie do wojny. Czyli trzeba ją zaraz jechać, tylko muszę jakieś tu jednostki doprodukować. A te działa kolejowe są nieprzydzielone po prostu, dlatego tak to wygląda. A nie, były przydzielone, tylko nie pojechały, bo tam torów nie ma. Okej. A, tylko my dostępu do Szwecji nie mamy. No dobra. To Danii trzeba by powiedzieć wojnę w takim razie. Dobra, no i Szwecja to będzie... Dobra, Danię trzeba szybko jeszcze zjeść. Tylko zauważcie, że ze Szwecją to jest moja najdłuższa wojna w tym momencie. Ze Stanami trwała minutę. A Szwecja tyle wytrzymała, bo po prostu nie miałem do nich dojścia. Więc cyk, myk, pyk, Sztokholm zajęty. A, i na Japonię trzeba uzasadniać. Tylko żeby uzasadniać na Japonię, potrzebuję tutaj lotniska pobudować, bo będziemy oczywiście desant powietrzny robić. A to ciekawe, że dostałem to z powrotem. Mam prawie 2 miliardy manpowera. Brawo ja. Mogę chociaż w komunkę już przejść? Nie mogę. Jeszcze trochę. Myślę, że chłopakom się spodoba, że trochę więcej niż jedno słońce zaświeci nad Japonią. A za to moi na fajnie przygotowany teren będą się desantować. Hop. No i się świeci. Chyba że Japonia skapituluje nagle. Nie? No to spadochroniarze lecą. Jak to wygląda? No tak wygląda, że jest kapitulacja. <laughs> Najlepsza wojna z Japonią, jaką grałem, naprawdę. Czajcie, że Szwajcaria wypowiedziała mi wojnę?
Dobrze, że sobie tutaj dywizję szkoliłem, znaczy no, wystawiałem. Więc trzeba im dać jakiegoś dowódcę i po prostu będziemy ich klepando. Szwajcarzy w ofensywie! No ale myślę, że moje czołgi, modern tanki, kurczę, w górach sobie poradzą w listopadzie 37 roku, nie? Już do Berna wchodzimy. No to był błąd Szwajcarii. A z jednej strony dobrze, że mnie zaatakowali, to ja nie musiałem opowiadać uzasadniać celu im 700 dni. Jeszcze Hiszpanię tylko do końca zjedziemy i będziemy mieli git. No i w końcu, kurczę, po prawie całym całkowitym podboju świata Austro-Węgry stały się komuną. Jak to się teraz nazywa? Związek Niezależnych Państw. Mhm. No dobrze, czyli teraz cele będą trwały 60 dni, czyli bez różnicy, dobra. Wjeżdżamy w Portugalię. No to myślę, że to jest... No jak Stany przejechałem w minutę, no to to też jest, kurczę, luzik. Z Portugalem i wszystkie tereny Portugalii są moje w takim razie zaraz będą. Znaczy zaraz będą. Jakiś ślub królewski w Brazylii był, ale to chyba nie ma nic do rzeczy. Tu zaraz desanty moje powietrzne jeszcze pójdą, jak tu chłopaki kiedyś dojadą. Bo na razie widzę, że próbują jechać. Gdzie jest reszta ich? W Japonii dalej siedzą? Ta. Bo co? No płyńcie do portu gdzieś. Najbliższy port będzie tutaj. Dobra, idą ostatnie desanty. Tu chyba nie pójdzie, bo nie wiem, czy te jednostki w ogóle tutaj dotrą. Więc tutaj mamy praktycznie już koniec tej wojny. No i w 2 lata praktycznie skończyliśmy podbijać, no, wszystko na świecie. W sensie z tych ważniejszych państw. Także powiem wam, taki dla chillery fajny mod, nie? Ale jak ktoś potrzebuje wyzwania, no to na takich modach nie gra, nie? Dobra, tak jak mówiłem, lekko, łatwo i przyjemnie. Jeżeli ci się podobało, zostaw lajka, subka, możesz zostawić jakiś komentarz i do następnego razu, cześć.